dwudziestego października ponad trzystu pięćdziesięciu kolarzy wystartowało w Krakowie w Wiślanym Rajdzie Rowerowym. Kolarzy dopingowali Bronisław Komorowski, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej i Marek Sowa, marszałek województwa małopolskiego.
Mam nadzieję, że dokonania województwa małopolskiego będą elementem na tyle silnie oddziałującym na inne regiony w Polsce, że inni zrobią dokładnie to samo. Że, i że będzie możliwość stworzenia nie tylko szlaku rowerowego idącego wzdłuż Wisły, i to po wałach przeciwpowodziowych, a nie tak jak w niektórych regionach ze względu na wstrzemięźliwość i chęć szanowania niemądrego w tym wypadku prawa, budowano te ścieżki y, rowerowe pod wałami, daleko po drugiej stronie wału niż rzeka. Ze stratą dla walorów tego y, pomysłu, ze stratą dla, jeśli chodzi o możliwość budowania atrakcyjnej y, atrakcji turystycznej.
Wiślana Trasa Rowerowa to ogólnopolski projekt, którego celem jest stworzenie ponad tysiąckilometrowego szlaku rowerowego wzdłuż Wisły. Drogę od Beskidów po Bałtyk można będzie pokonać, wykorzystując istniejącą sieć wałów. Obniży to koszty budowy oraz zwiększy atrakcyjność samej trasy pod kątem turystycznym i widokowym. Jadąc rowerem przez Małopolskę umożliwi podziwianie takich zabytków jak Dolina Karpia, Opactwo w Tyńcu, Erem Ojców Kamedułów w Bielanach, Wzgórze Wawelskie, Zamek Kazimierza Wielkiego w Niepołomicach czy Puszczę Niepołomicką. Założenia do tego projektu oraz stan realizacji przedstawił marszałek Sowa przed startem rajdu.
Nikogo nie trzeba przekonywać o potrzebie i o korzyściach, jakie przyniesie powstanie i wybudowanie Wiślanej Trasy Rowerowej. To szereg elementów. Po pierwsze, będziemy dysponowali trasą tysiąc dwieście kilometrów w pełni oznakowanej od źródeł Wisły, od Beskidów po Bałtyk. Będziemy dysponowali i mogli zobaczyć to piękne dziedzictwo historyczne i przyrodnicze. Panie prezydencie, bardzo serdecznie dziękuję za patronowanie temu wielkiemu projektowi, bo nie ukrywam, że to dla nas duża motywacja po to, aby ten projekt się nam udał. Na pamiątkę tego naszej, naszego dzisiejszego spotkania pozwolę sobie przekazać plastron z orzełkiem polskim, ale również małopolskim z logo Wiślanej Trasy Rowerowej. Bardzo proszę.
Start rajdu nastąpił spod nowo otwartego budynku Cricoteki w Krakowie przy ulicy Nadwiślańskiej. Na czele wyścigu stanęli Jacek Krupa, członek zarządu województwa małopolskiego, Rafał Majka, zwycięzca Tour de Pologne, Michał Kwiatkowski, tegoroczny mistrz świata zawodowców i przedstawiciele samorządów. Wśród startujących grup znaleźli się między innymi podopieczni Monaru oraz członkowie Stowarzyszenia Kraków Miastem Rowerów.
Metę usytuowano pod malowniczo położonym klasztorem ojców benedyktynów w Tyńcu. W tym miejscu prezydent Komorowski w towarzystwie marszałka Sowy zasadził Dąb Wolności. Uczcił dwadzieścia pięć lat od wyborów czerwcowych, wysłuchał chóru ojców benedyktynów i zwiedził najciekawsze zakamarki ich opactwa.
To tu w Tyńcu w sposób szczególny się czuję. Za to serdecznie dziękuję strażnikom tego miejsca i gospodarzom tego miejsca i lasom państwowym, włodarzom samorządowym i dziękuję również, że możemy ten Dąb Wolności zasadzić razem, razem z całą rodziną polskich kolarzy i rowerzystów, którzy tu przyjechali jako turyści.
Głównym celem rajdu była promocja aktywnego wypoczynku w gronie najbliższych i prezentacja wiślanej trasy rowerowej, która w ciągu kilku lat poprowadzi przez osiem województw naszego kraju, w tym przez Małopolskę.